W tym filmie razem z Utopikiem spróbujemy zdobyć i wykorzystać nowy przedmiot Blokulator, który pozwala zamienić się w dowolny blok na serwerze, co można sprytnie wykorzystać w walce z graczami. Widzę, widzę, zamieniłem się w blok, zamieniłem się w blok! Widzisz, jak on wygląda?
To wygląda jak jakiś taka Nokia, stary, z jakimiś przyciskami losowymi, nie? Nie wiem, jak to nawet tak opisać.
Albo kalkulator taki, co ma takie świecące przyciski. No co? No serio.
<laughs> Nie widziałem nigdy takiego kalkulatora, to chyba jestem za biedny, mi się wydaje, żeby mieć taki kalkulator, bo ja zawsze miałem jakieś czarne po prostu z jakimiś losowymi przyciskami, a nie jakieś kurde. <laughs>
No w sumie racja. Patrz, w ogóle ten blokulator jest już w żelku drugiego poziomu, a mamy żelki trzech poziomów. Pierwszy to jest żelek cytrynowy, potem jest pomarańczowy właśnie i na końcu jest żelek truskawkowy. 128 żelków cytrynowych możemy wymienić na jednego żelka pomarańczowego, a 8 pomarańczowych na żelka truskawkowego, w którym są najlepsze itemy na serwerze, w tym właśnie blokulator. Odbieramy kit startowy. Jak jesteście nowi, to możecie go odebrać, każdy. Ja jestem pewien dosłownie, Utopik, że ten event to jest najprostsza jakby metoda na zdobycie szybko kasy i wystakowanie się. Bo patrz, co jest w tym żelku.
Dobra, ale wiesz, jak łatwo się go w ogóle zdobywa, stary?
A one dropią praktycznie za każdego killa.
Patrz, wystarczy. No właśnie. Chodź, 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 chodź.
Ej, patrz, tu jest... Wskakujemy tu?
Nie, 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 tam się nie opłaca. Chodź, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. Ja ci pokażę coś, patrz to.
Jesteś?
Widzisz? Ty mnie słyszysz?
Stary, cię nie słyszę!
Ej, gościu za tobą, gościu za tobą!
Wyskocznia! Poleciałem gdzieś do góry!
Dawaj, ja stary się biję tutaj.
Nie bij się, bo O stary, ile to już...
Zginąłem, zginąłem. Czemu ty poleciałeś do góry?
No stary, no musiałem uciekać. Jakiś... Co się stało? Jakiś list spadł. Nie powiedziałem wam w ogóle, że znajdujemy się teraz na bezpiecznej strefie na evencie z okazji Dnia Dziecka. Oczywiście, kiedyś na niej wywalimy, to nie stracimy na szczęście żadnych itemów. Chodź przy linii, bo ty strollowałeś od początku, rozumiesz, gościu?
No tu są za dobrzy gracze, tu grają.
Musimy się, stary, jakoś zakraść, patrz.
Ale ja mam żelka, muszę zostawić go w enderchestie, bo może mi zniknąć, bo nie mam rangi kit jakby, czaisz?
No dobra, to dawaj, szybko.
Schowałem go.
Ej, stary, mam pomysł. Zobacz, co jest w tym wiaderku. Żelusie. Są to małe slajmy, z których mamy szansę dropnąć żelki pierwszego poziomu, czyli żelki cytrynowe. Nie wiedzieliśmy jednak niestety z Utopikiem, w jaki sposób można dostać się do środka do tego wiaderka z piaskiem. Na pewno jest jakiś sposób.
100% nie ma.
Powinno coś... Patrz, tutaj łowią, tu można łowić.
Tu można aksalotle zabijać, stary, tu się respią aksalotle w tej wodzie.
Ej, jest wyskocznia, jest wyskocznia. Patrz, żelusie! Bij żelusie!
Plecy, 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 plecy.
Ej, prawie zginąłem, stary, mam żelka, mam żelka, mam żelka.
Dobra, nie zabijać on. Ja nie mam, ja nie dostałem żelka, ale ile on bije?
Patrz, tutaj jest wyskocznia. Dawaj nią. Czy my doskoczymy? Trzeba nabrać prędkości. Chyba nie doskoczymy. Czekaj.
Czekaj, damy radę, damy radę, damy radę.
O! Dam radę, dam radę, stary. Jestem na tym drzewie.
A z tego drzewa? Okej, okej, no, no, no.
O, stary. <gasps> Parkour tędy, tędy. Dam radę. Ale musisz mi pomóc, bo ja zginę tutaj. Tu jest tyle żelusiów. Elo?
Stary.
<laughs> Ty bambiszku.
Ale my tu zginiemy, jak my tu wskoczymy do tej piaskownicy.
Nie, jest refa i dawaj, wlatujemy tam.
Dobra. Najpierw małe żelusie.
Dawaj, dawaj, dawaj. No, no, no.
Zabiłem?
O kurde, ale mam mało HP, ale mam mało HP.
Zabiłem. Dropnął żelka, dropnął żelka. Mam dwa żelki, mam dwa żelki, ty ile?
Let's go, let's go. Ja coś żadnego nie mam.
Ej, dobra, chodźmy teraz spawna i otwieramy na RTP. Żelki ogólnie możemy otworzyć albo na spawnie z animacją, albo postawić na ziemi w losowym miejscu na mapie. I co jak spotkamy gościa, który też na RTP otwiera żelki?
Nie wiem, ja się tepam się do ciebie. Ja w ogóle widzę, ile osób otwiera te żelki. Jak widzisz czat, ile osób jakby je otwiera, to jest...
Mhm. Dosłownie cały czas. Stawiam.
No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. O kurde, jak się losuje.
O kurde. Losuje się.
I...
Ostrzałka.
Jedna?
Mam ostrzałkę, no. Dawaj teraz ty.
Dobra, to ja otwieram. Pyk. Leci, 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 leci i...
Losuje się.
Spodnie.
Dobra, otwieram kolejnego. Proszę, jakiś koks, perła. Kill off.
Kurde, nam to by najbardziej by się przydał miecz.
No, no, no.
Lepszy miecz.
Ale mam już lepszy kill off. Ten kill off wystawię na rynku. Wystawiaj te rzeczy, których nie potrzebujesz na rynku.
Ja wszystko potrzebuję, no jakby buty mi się przydadzą, buty mi się przydadzą.
Dobra, dawaj spawna i ten. I musimy więcej żelków. <gasps> Żeluś. Ej, dobra. One tyle biją. Ja nie mam pół serc. O, żelek.
O kurde, dwa żelki.
No, no. O, jest duży.
O! Kurde, myślałem, że dropnę.
Masz?
Nie, nie, nie.
Ja mam.
Pa, tam u góry się... Idzie ziomeczek jakiś po lewej. Pa, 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 bez bani jest.
Widzę. Bijemy go. Może bejtuję. Nie. Oj. Zginę. Człowieku, i on tyle bije.
Ej, weźmy się z nim sojuszujmy może.
No, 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 no.
No nie chcę, sojusz, no sojusz.
Ej, widzisz, ile on bije?
Co za... No co to jest za kundel, no?
Zginiesz? Ej, to ja uciekam, bo ja mam żelka.
Zginąłem.
Nie. Zginąłem, straciłem żelku. Jeżeli nie macie eventowej rangi kit, to musicie uważać, ponieważ po śmierci niestety stracicie 50% żelków, jakie mieliście w swoim EQ. Steve'ek bez seta.
No ziomeczku.
Biegnie w waszym kierunku.
Zabiłem go. Żelka, żelka, żelka dropnąłem.
Dobra, no ale ten gościu stary, ile on bije.
Tak, ale...
Zabiłem. Mam żelka, mam żelka.
Let's go, let's go.
Musimy chować te żelki.
Patrz to, patrz to. I nie podchodzisz do niego, tylko go tak jakby strefujesz i on ci nic nie będzie bił.
No. Mam żelka. Ej, mam trzy żelki. Ja muszę na spawna, stary, wrócić.
Nie, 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 jakby gambling, gambling, gościu.
Nie.
Gambling.
Już się wywaliłem.
Stary, mógłbyś kupić rangę kit, ale jesteś po...
Pomóż, pomóż, biegną na mnie. Biegnie na mnie ziomeczek.
Mógłbyś kupić rangę kit, słyszysz?
Biegnie na mnie ziomeczek.
Mógłbyś po prostu kupić rangę kit, ale nie wiem, szkoda ci?
To jest ten sam? Zabiłem, mam cztery żelki. Dla bezpieczeństwa, by ich nie stracić, poszedłem na losowe TP, aby je otworzyć. Ej, robię coś takiego, otwieram cztery żelki naraz. Raz, dwa, trzy, cztery. Diament? Mam miecz, mam miecz, mam miecz i perłę. I dwie ostrzałki, idę naostrzyć ten miecz. Mistrz broni.
Trzeci poziom. Ryzykować czy nie? Bo mam jeszcze jedną ostrzałkę.
Ryzykować, ryzykować.
Drugi. Nie. Nie.
Kurde.
Postanowiliśmy spróbować udać się teraz na latającą wyspę, na której według Utopika znajduje się spawner lisów, z których jest 100% szans na uzyskanie cytrynowego żelka. Patrz, wyskoczyła dwójka.
No, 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 dawaj, dawaj.
Nie no, tu są... Nie respi się, nie ma lisów, nie ma lisów.
Nie, nie, patrz, tam jest timer, za 5 sekund się zrespią, 4. Chodź, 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 do góry.
Jestem, jestem.
Zrzucają mnie, zrzucili mnie.
Widzę z knokiem. Mam lisy, mam lisy.
No i tu giniesz.
Zrespiły się.
Zginąłem.
Nie wiem, ja stąd zawijam. Zginę, jak zeskoczę na dół?
Zginiesz, zginiesz, musisz spać na wyrzutnie, tłumaczyłem ci to.
Nie, i tak mnie jakiś gość zabił. No nie. Udaliśmy się teraz porozglądać trochę na niebezpieczną strefę, gdzie już po chwili nadarzyła się okazja na zwędzenie paru itemków.
No jak to nie? Zbiorę te przedmioty i lognę.
No dawaj.
Czekaj, czekaj, żeby on nie zobaczył. Patrz to.
<laughs> I czemu oni się nie biją?
Patrz to, patrz to!
Logaj.
Logam! <laughs> Mówiłem. Czekaj, oni tam są nadal czy nie?
No są, są.
Ale kampią na mnie czy nie?
Nie, loguj się, loguj się, loguj się. Loguj się.
Zalogowałem się. Uciekam, uciekam, uciekam.
Widzę, widzę, goni cię, goni cię. Perłę cyknął chyba.
O, cyknął, zlogałem. <laughs> Czekaj, czekaj. Spokojnie, spokojnie, to się uda. Nie ma, nie ma.
Idzie w tamtą stronę, idzie w tamtą stronę.
O! <laughs>
Jak tego nie widziałeś?
No, bo on jakby wybiegł za kryształ, jakby jak staisz.
A nie widziałeś niku?
Lecę tam, lecę tam, lecę tam.
Goni cię, goni cię, z łuku strzela.
Lognąłem.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Ale uniki robiłem, co nie? Dobre.
Goni cię, goni cię, goni cię.
Plecy?
No na prawo, no. Czemu ty nie logniesz? Dobra.
Let's go! No bo stary mam przedmioty, no ja...
Ale człowiek, to było takie ryzykowne, dosłownie miałeś gościa metr na plecach.
Ale rozumiesz, ja teraz mam stary całego seta 4-3.
I nie wiedzieliśmy, że zaraz ten set 4-3 bardzo przyda się Utopikowi i mi w sumie też. I mnie gościu... Ej! Idę przez border! Wszedłem przez border! Ziutek mnie goni! Za borderem! Tepaj! Zabijemy go! Tylko ja muszę się oddalić, żeby zaakceptować prośbę. Kumasz?
Zaakceptuj mnie.
No nie mogę, no jestem podczas PvP.
Albo daj kordy, daj kordy, daj kordy, daj kordy.
Zniszczy mi łódkę.
Ja tam lecę, bo wydaje mi się, że wiem, w którą stronę jakby ty poszedłeś.
Cykam perłę do ciebie. To jest...
Jakie kordy, jakie kordy? Daj kordy, daj kordy.
Czekaj. 400 na 0.
Biegnę, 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 jestem 100 kratek od ciebie. Je, widzę, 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 lewo, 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 góra, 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 góra. Lewo, lewo.
Czekaj, musiałem zeskoczyć do wody, bo ja mam loa.
Jestem tu.
Zeskoczył za mną?
On ma żelka w ekwipunku. Bije go.
Bijemy go. Rzeka otworzył.
Ej, żelka postawił!
Ja biorę item. A nie, on to dropnie.
Nie, ale on do ekumu dostaje.
Ta. Dawaj go.
Hitnąłem go.
Na knoka będzie. Nie daj mu, nie daj mu.
Nie mam w ogóle jakby bloków, w którym mogę się podbudowywać. Ty masz bloki?
Nie dostał hita. Nie mam. Masz łuk?
Nie mam łuku, mam strzałę jedną. Ja mam wodę, mam wodę.
<laughs> Ja nie mogę. Nie wierzę, no zobacz, jak on jest wysoko, no nie.
Lognął?
Ja nie mogę, no. Potrzebowaliśmy ewidentnie lepszych itemów, by podobna sytuacja nie powtórzyła się w przyszłości. Dlatego nafarmiliśmy parę żelków, bo aktualnie to one są najszybszą metodą na ulepszenie EQ. W ogóle pamiętajcie, że jak wejdziecie po filmie na serwer, to event z okazji Dnia Dziecka nadal trwa.
Otwieramy! Będzie taki spam na czacie jak te ziomeczki, co teraz tutaj otwierają. 3, 4.
Dobra, dawaj.
Uj, uj, uj.
Ohohoho.
Ale to wygląda. Ja nawet nie wiem, co dostałem. O, ty dwie monety Nie.
Dwie monety dostałem!
To jest przesada jakaś.
Mam stary, jeszcze mam hajsu prawie 6 koła. I mam portki dla ciebie 4-3.
O, przydadzą się.
Kupić stary żelki za to wszystkie na rynku jakie są?
No, kupuj, kupuj.
<laughs> Dobra. Zacząłem więc za całą kasę, jaką miałem, skupywać żelki z rynku. Wiesz, mam żelków 12.
Otwieraj, otwieraj.
Otwierać to wszystko naraz?
No, no, no. Albo nie, czekaj, dwa, dwa, nie, może dobra, jeden, jeden, jeden na start po prostu, dawaj.
Dobra, no. Jeden na start.
I koks?
<gasps> Ej, czekaj, sprawdzimy, czy ten żelek się zwrócił.
Ja... Chyba się zwrócił, mi się wydaje, że koks tak średnio kosztuje, mi się wydaje, że 500?
Zwrócił się! 1500 koks kosztuje.
1500.
Żelek się zwrócił dwukrotnie. Czekaj, jeszcze jeden tak na spokojnie otwórzmy, dobra?
Dobra, no.
To jest takie mocne.
I to moneta, moneta, patrz. A, buty, dobra, buty.
Ej, zwróciły się? Też jest ciekawe, czekaj. Najniższa cena. Ej, też się zwróciły.
To czemu ludzie wystawiają te żelki w takim razie w ogóle na rynek? Jakby...
Nie wiem, ale dobra, teraz wszystko, stary, teraz wszystko lecę.
Dobra, dawaj. Dobra, i gdzie to są monety? Gdzie to są monety? Perła.
Fajerwerki, perły, kurde.
Dwie perły, dwie perły. Ale perły chyba dużo kosztują, czy nie?
No, też mi się tak wydaje, czekaj. Gdy tak wystawiałem przedmioty na rynku i analizowałem, co się zwróciło, Utopik trochę ode mnie odbiegł, nie spodziewając się pewnie, co może go zaraz czekać.
Ty ziomek, ziomeczek, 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 ziomeczek.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Oddaliłem się jakoś w lewo, w lewo, w lewo, od górki w lewo.
Czekaj.
On coś się rusza, coś tu robi.
Tepnę się do ciebie, tepnę się do ciebie. Możesz zaakceptować, czy nie?
The shift, on mnie nie widzi w ogóle.
Ale to jest wystakowany?
Czekaj, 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 ucieka, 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 ale nie... On ucieka, ale mnie nie widzi, mi się wydaje. No, nie widzi mnie, nie widzi mnie, nie widzi mnie.
To czekaj, ja zostaję w tyle, żeby nie widział, że jesteśmy ten razem.
Kurde, tutaj muszę parkour zrobić, żeby on nie widział, że ja tu coś kraftuję, coś kraftuję, czekaj. Dobra, elo!
Hitnąłeś?
On ginie, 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 ginie.
Ma talizman szczęścia. Dawaj go.
Ale dostał takie bomby, że ginie. Refa zjadł.
Zbiję mu tarczę.
Okej. Muszę się oddalić trochę. Kurde.
Gdzie on jest?
Tam w lewo, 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 lewo.
Widzę, widzę, widzę. Zjadł refa.
On ucieka.
Uważaj.
Dał mi łeba. Spokojnie.
Dobra. Mam fajerkę.
On... To jest, rzućmy go tam, rzućmy, tam jest jakaś dziura tam jest.
Widzę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Zabudował się.
Jestem... Dobra, ryzykuję, do kratki się z nim wbiłem. Jestem w kratce.
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Ma tarczę.
Czekaj, zabuduję to, zabuduję tu.
Ja go biję.
Nie mam dripów, jakbym miał dripy, to bym go zabił.
Zabiłem, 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 zabiłem.
Nice. Co tu w ogóle nic jakoś postawił, to on? Masz coś z niego?
21 żelków, Szalker! Stary, słyszysz?
21... Ile? Czekaj, 21...
21 żelków w szalkerze miał. Chciał otwierać żelki. <laughs>
No, to sobie my je otworzymy w takim razie.
Otworzymy sobie. Ja nie mogę. A miał jakiegoś seta? Nie wiem, weź daj jakiś mieczyk. Miał coś dobrego?
No, mam coś. No właśnie nie wiem, ty mieczyk ty chyba zebrałeś, czy nie?
Nie mam. Miał 5, 5, 3 dwójkę mieczyk. Po tej akcji wróciłem sam na strefę eventową zbierać żelki, bo Utopik musiał na razie kończyć. W pewnym momencie, gdy tak biegałem szukając żelusi, ko mnie zrespiło się coś zupełnie innego. Patrzcie, clown się zregenerował tutaj chyba. 2000 HP. Nie. Serio, to są weksy i jakiś ziomek. Bijmy razem tego klauna. Nie, gościu, współpraca. Gdy miał tarczę, gdy miał tarczę. Ziomuś. Nie no, ziomuś, brat refy je. To, żeby jeść dwa refy na gościa na strefie bezpiecznej? Co tu się dzieje? Mordo, sojusz. Tak, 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 tak. Brawo. Ała. Ale co to jest? Ja tak wylatuję. Ile to bije w ogóle? Co jest grane? Ile to bije? Mam półtora serca. Ja cię... Nie, dobra. Z takim setem ja nie idę na tego klauna. Nie ma takiej opcji. Wróciłem więc dalej do farmienia żelków. Po niedługim czasie udało mi się nazbierać ich odpowiednią ilość, by wymienić je na lepszy poziom. I kupujemy żelka pomarańczowego. Pyk. Ogólnie szansa na blokulator jest, z tego co wiem, dosyć duża, więc myślę, że powinien wydropić na luzie. 3, 2, 1. Proszę, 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 proszę. Jest! Dwa blokulatory. Dobra, let's go. Możemy to teraz ciekawie wykorzystać. Tak się składa, że razem z Utopikiem opracowaliśmy specjalny plan. Jeżeli to wszystko wypali, mamy szansę pokonać kogoś z naprawdę mocnym EQ. Ale najpierw Utopik musi tepnąć kogoś z czatu do tego trapa. Wiem, wiem, wygląda banalnie i każdy mógłby z niego uciec w sekundę, ale dokładnie o to nam chodzi.
Ty tepnął się ktoś, czekaj, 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 czekaj. Patrzę.
Tepnął się?
Zaakceptowałem. Czekaj, czekaj, ja co mam zrobić? Teraz uciec od razu?
Weź go.
Jest, jest, jest! O kurde, o kurde, o kurde.
Uciekaj, uciekaj.
Uciekam, uciekam.
Wystakowany?
Wystakowany, widziałem tylko, że ma spodnie, perły syknął. Ma spodnie netherite'owe. Tak, i miecz netherite'owy, miecz netherite'owy.
Uciekaj. Kurde, ja muszę cię widzieć z daleka.
Spokojnie, czekaj. Jestem blisko, jestem blisko, widzisz mnie?
Nie.
100 kratek jestem, 100 kratek od tego jakoś.
Jak cię widzę, to od razu się zamieniam w blok.
Nie, nie wiem, czy mnie goni. Nie goni mnie. Jest tam, jest tam. Czekaj, ja go mogę, może go hitnę, żeby nie mógł zlogać. Czekaj, trochę się z nim pobiję. Dobra, dostał trzy hity, dostał trzy hity, ani razu mnie nie hitnął.
Ja czekam.
Tu jakiś parkour luźny.
Nie widzę was na razie.
Spokojnie, spokojnie, jestem 100 kratek jeszcze, jeszcze 100 kratek. Czekaj, tutaj góra. Pyk, tu, tu w bok. Biegnie, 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 biegnie. Czekaj, znowu go trochę hitnę.
Biegniesz tak na wprost w miarę?
Stary To jest pokorny Kamilek.
Dobra, tylko kurde, z której strony nadbiegniesz jakby?
Nadbiegnę z tej dobrej, spokojnie, bo to jakby ja mu robię kiwkę, on teraz myśli, że tu nie ma żadnego trapa, rozumiesz? Bo ja tak błądzę, stary, tutaj, ja tu po prostu dobra, znowu się odwrócę. Hitnąłem go, tu jakieś łeby mi stawia, kurde, to jest psychopata. O kurde.
Nie zgin, nie zgin, proszę.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jestem blisko.
Ile kratek?
70.
Nie widzę was nadal.
60.
Widzę, widzę, zamieniłem się w blok, zamieniłem się w blok.
Dobra, lecę, lecę. Leci za mną, widzisz go? Leci, leci, czekaj, ja go tu hitnę.
Stary, jestem zbugowanym blokiem.
Dobra.
Dawaj, dawaj, bo ja się zaraz odmienię się zaraz, szybko.
Czekaj, czekaj.
Czekaj.
Dawaj, dawaj, jestem.
Niech...
Nie widzi tego chyba. Nie widzi, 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 widzi. Dawaj!
Knokałem. Padł, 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 padł.
Dawaj, dawaj, dawaj! Spadł, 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 spadł! Dawaj go. Dajesz radę?
Czekaj, nie mogę go sknokać. Sknokałem.
Zabieram wodę, zabrałem, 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 zabrałem.
Zabierz wodę, zabierz wodę. Zabrałeś, zabrałeś? Zostawiam.
Spada, spadł, spadł, spadł! Dawaj.
Stawiam.
Szybko. Ginie. Dostał, dostał, totem, totem!
Stary, nie mogę.
Zginął, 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 zginął.
Nice!
Nice, let's go.
Stary, już myślałem, że się odmienię tym blokiem.
Nie, spokojnie, spokojnie, czekaj.
Bo to 20 sekund tylko trwa. Tym sposobem udało nam się pokonać dosyć wystakowanego gracza, więc ta taktyka się sprawdza i mam nadzieję, że u was też się sprawdzi. Elo, do następnego, wbijajcie na pyka!